Moja żona Sweta i ja jesteśmy małżeństwem od prawie ćwierć wieku i zacząłem zauważać zmiany w jej zachowaniu. Jej wyjścia i nowy styl ubioru w pracy, który uzasadniała awansem, naprawdę zaczęły przyciągać moją uwagę. Wybierała buty na wysokich obcasach, nosiła koronkową bieliznę, pierścionki i łańcuszki oraz krótkie sukienki, aby wyglądać stylowo. Intymne relacje stały się rzadkością, a jej częste bóle głowy i zmęczenie wydawały się wymówkami. Zmieniła nawet perfumy, nie pytając mnie o zdanie. Na tym etapie zacząłem się zastanawiać nad dziwnym zachowaniem Sweti, ale nadal wierzyłem w jej wierność, odrzucając wątpliwości. Przez całe nasze życie rodzinne nie mieliśmy powodu do zazdrości. Sweta była pięknością, a jej atrakcyjność przyciągała uwagę. Nie była nieśmiała w flirtowaniu, a ja musiałem znosić jej zachowanie. W momencie transformacji nasz syn, który miał skończyć studia i się ożenić, był już prawie dorosły. Oznaczało to, że zarówno dla mamy, jak i dla mnie zaczynał się nowy etap. Jednak rok temu, kiedy Sweta zaczęła częściej podróżować służbowo, zmiany stały się jeszcze bardziej widoczne. Spędzała miesiące poza domem, uzasadniając to rozbudową oddziałów firmy. Widywaliśmy się jeszcze rzadziej, ponieważ zacząłem też często podróżować służbowo. Pewnego dnia, gdy wróciłem do domu, Sweta powiedziała, że jest w ciąży. Był to dla mnie nieoczekiwany zwrot akcji. Zasugerowała, abym kontynuował ciążę, co wywołało u mnie mieszane uczucia. Wyniki testów potwierdziły, że będziemy mieć dziewczynkę. Pomimo wszystkich zmian, mój wewnętrzny świat był na skraju załamania. Wygląda na to, że moja żona Sweta się zmieniła. Przeczytałam, że kobiety w ciąży zazwyczaj odczuwają silne pragnienie bliskości, ale u nas było odwrotnie. Sweta stała się drażliwa i unikała bliskości. Nawet mój dotyk wywoływał u niej odrzucenie. Czas ciąży minął szybko i pewnej deszczowej jesiennej nocy zawiozłam Swetę do szpitala położniczego. Miałam czterdzieści dwa lata, byłam głównym inżynierem w zakładzie rur betonowych i miałam już pewne doświadczenie życiowe. Kiedy Sweta urodziła, byłam przeszczęśliwa. Jednak telefon od przyjaciela pracującego w szpitalu mnie zszokował. Zapytał o moją grupę krwi, a gdy odebrałem, poinformował mnie, że nasza córka ma grupę krwi zero, co było niemożliwe, ponieważ moja żona i ja mieliśmy różne grupy krwi. Okazało się, że mogę nie być ojcem. To stwierdzenie mną wstrząsnęło, a moje nadzieje na powrót do poprzedniego życia legły w gruzach. Poczułem, że Sweta stała się przeszłością, której nie da się przywrócić. Otworzyłem okno, wpuściłem zimny jesienny wiatr i zdałem sobie sprawę, że mężczyźni też potrafią płakać. Mój wzrok padł na deszczowo nawodniony pusty plac z wystającymi źdźbłami trawy. Mój ból narodził się we mnie, a ja bez celu przechadzałem się po pokoju, próbując zrozumieć i zaakceptować to, co się działo. A nawet moje pieszczoty stały się dla niej odpychające, ponieważ nie byłem jej ojcem. Natura, jak mówią, rządzi się swoimi prawami, a to, co się wydarzyło, było nieuniknionym rezultatem, który prędzej czy później musiał nastąpić. Teraz nadeszła moja kolej w tej skomplikowanej historii. Zrozumiałam, że nie rozumiem istoty tego, jak kobiety potrafią być kapryśne, bezwzględnie zostawiając przeszłe miłości i szukając czegoś nowego. Życie, jak się wydawało, nie dało mi żadnych lekcji i byłam zmuszona znosić te trudne chwile aż do rana. Musiałem odwiedzić szpital i zakończyć ten epizod w moim życiu. Przypomniały mi się słowa mojego dziadka. Nigdy nie żeń się z kobietą, która miała przynajmniej jednego poprzedniego mężczyznę. Nie zwróciłem uwagi na tę mądrość w wirze miłości. Z trudem, na chwiejnych nogach, dotarłem do kuchni. Wyjąłem butelkę wódki z lodówki i opróżniłem ją. W drodze do szpitala próbowałam się pozbierać. Krzyki i agresja były w tej sytuacji bezużyteczne. Decyzja o rozmowie ze Swetą przed złożeniem pozwu o rozwód była dla mnie jedyną słuszną. Po przybyciu na oddział położniczy zaproszono mnie do pielęgniarki oddziałowej. Moje serce znów zaczęło bić szybciej, spodziewając się nowej burzy. Cześć, siadaj, przywitała mnie ładna brunetka, podając mi kartkę papieru. Pismo Swietłany było na nim wyraźnie widoczne, formalizując jej odmowę przyjęcia dziecka. Przez jakiś czas byłem w osłupieniu, nie mogąc zrozumieć, co się dzieje. Jurij Pawłowicz, kontynuował kierownik biura, twoja żona złożyła wniosek o odmowę i opuściła szpital wcześnie rano. Podniósł ją jakiś mężczyzna. Lekarz przewidział moje pytanie. Nie wiem nic więcej. Wiem, że dziewczynka nie jest twoją córką, ale oficjalnie jesteś jej ojcem w związku małżeńskim z jej matką. Jeśli podpiszesz również odmowę, dziecko zostanie wysłane do sierocińca. Jednak zdiagnozowano u niej wypadnięcie serca, a fundusze potrzebne na zabieg tego stopnia są poza naszym zasięgiem. To kosztowny zabieg. Jedyną nadzieją jest, że jakaś zamożna rodzina adoptuje dziecko i będzie skłonna zapłacić za operację. Byłam oszołomiona. Milczałam. Cóż można powiedzieć? Przecież to czyjeś dziecko. Po co miałbym wtrącać się w jej życie? Przecież ma rodziców, którzy również nie wydają się nią interesować, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej stan zdrowia. Być może dla niej śmierć byłaby najlepszym rozwiązaniem. Masz rację. Przynieś papiery, a ja podpiszę odmowę. Wiedziałem, że swoją decyzją pozbawiam tę małą dziewczynkę jej ostatniej szansy.
Mało prawdopodobne, że ktoś ją szybko adoptuje, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej stan zdrowia, a znalezienie odpowiedniej opieki w domach dziecka nie zawsze jest łatwe. W mojej głowie kłębiły się emocje, uraza do matki dziecka, mojej wciąż żony i chęć jak najszybszego zakończenia tego wszystkiego. Wypełniłem standardowy formularz odmowy i wróciłem do domu. Moja decyzja wydawała się przyćmić zdradę Sveti, jakby cień nad jej zdradą teraz zanikał. Cóż, daj mi rozwód, a o niej zapomnę. Jakby to był straszny sen, pomyślałem. Ale podświadomość mi przypomniała. Nie oszukuj się, nie zapomnisz. Kilka razy potrząsnęłam głową, próbując pozbyć się mrocznych myśli. Pożegnałam się z lekarzem i ruszyłam w stronę wyjścia. Gdzieś głęboko w sali rozległ się płacz dziecka. Z jakiegoś powodu założyłam, że to płacz małej dziewczynki pozbawionej szansy na życie, wrzuconej w wir życia, bezdusznie skazanej na śmierć przez swoich bliskich. Moje nogi niosły mnie wzdłuż białego korytarza. Zignorowałem pielęgniarkę próbującą mnie zatrzymać. Zatrzymałem się przy oknie, wpatrując się w przestronny pokój. Paczki leżały w zamkniętych przegródkach, a tylko jedno dziecko płakało, jakby wyczuwając coś wyjątkowego. Tak, oto ona, szepnęłam, odwracając się. Pielęgniarka naczelna stała za mną. Spojrzałam jeszcze raz na płaczące dziecko. Daj mi papiery, poprosiła pielęgniarka naczelna, wręczając mi dokument. Zgniotłam go i włożyłam do kieszeni. Można ją zabrać, operacja nie będzie potrzebna. Lekarz spojrzał na mnie. Kochana, przygotuj wszystko, co potrzebne. Ja dostarczę pieniądze. A kto będzie jej towarzyszył do Niemiec? Lekarz spotkał się ze mną wzrokiem. Zajmę się tym na własny koszt. Przygotuj się na operację, powiedziałem, odwracając się i energicznie idąc w stronę wyjścia. Już wiedziałem, co robić, Juriju Pawłowiczu. A jak ją nazwiesz? Zapytała głośno pielęgniarka oddziałowa. Natasza, odpowiedział mój syn, nieco obojętny na odejście matki i pojawienie się siostry. Nie narzucałem mu swojego zdania, postanowiłem, pozwól mu zdecydować, jak zachować się w tej sytuacji. Po pewnym czasie ożenił się i był głęboko urażony, że nie mogłem być na jego ślubie. Później okazało się, że mój syn poznał Swetę, a ona poszła na jego ślub ze swoim mężem. Nasze relacje stały się chłodniejsze, a nasza komunikacja ograniczała się głównie do kartek gratulacyjnych z okazji świąt. Postanowiłam sprzedać mieszkanie i przeprowadzić się do mieszkania służbowego. Dzięki dodatkowym funduszom ze sprzedaży samochodu udało mi się pokryć koszty operacji i rehabilitacji. Wszystko poszło dobrze. Udało mi się nawet zatrudnić pielęgniarkę, więc moja córka dorastała na naturalnym mleku matki. Po około sześciu miesiącach przestawiłam ją na mleko modyfikowane i wzięłam urlop rodzicielski, aby zająć się dzieckiem.
Podobno to też jest możliwe. W przedsiębiorstwie doceniono mnie i zapewniono, że po urlopie wrócę na poprzednie stanowisko. Miesiąc po operacji rozpoczęłam proces rozwodowy. Rozwód nastąpił szybko. Sweta nie pojawiła się w sądzie, ale za pośrednictwem swojego prawnika wyraziła zgodę i podpisała wszystkie niezbędne dokumenty. Nie wiedziała, co dzieje się z jej dzieckiem, a dokładniej nie chciała wiedzieć. Zostałem więc z moją małą córeczką. Wychowywanie dziecka w pojedynkę jest wyzwaniem, nawet dla kobiety, a ja jestem mężczyzną z córką. Oczywiście matka pomagała, jak mogła, ale główna odpowiedzialność spoczywała na mnie. Czas mijał, a Natasza dorastała, stając się ciekawa swojej mamy. Musiałam wymyślić historię o mamie lekarce, która podróżuje po świecie, pomagając małym dzieciom. Nawet bardzo się starałam, żeby utrzymać kontakt z Nataszą. Pisałam listy w imieniu jej matki, wysyłałam prezenty, udając, że są od jej matki. Ale pomimo moich wysiłków Natasza wciąż czuła silną tęsknotę za matką, której nigdy nie widziała. Z czasem moja córka dorastała, stawiała czoła intymnym pytaniom, które jej matka z nią omawiała. Rozważałam nawet powiedzenie Nataszy o kobiecych problemach zdrowotnych, aby przygotować ją na przyszłość, ale coś mnie powstrzymywało. Kiedy Natasza skończyła szkołę, zapisała się na uniwersytet w Moskwie. W rzeczywistości to ja to dla niej załatwiłem, wykorzystując swoje znajomości, aby zapewnić sobie stypendium. Natasza zawsze uważała mnie za swojego ojca i nawet nosiła moje nazwisko. Jednak jej życie zmieniło się, gdy Sweta do niego dołączyła. Sweta znalazła ją w Moskwie, a matka i córka spotkały się ponownie. Mogłem tylko spekulować, że Sweta powiedziała Nataszy o mojej roli, ale wygląda na to, że moja córka to zaakceptowała i nawet przeprowadziła się, aby zamieszkać z nią w prestiżowym domku poza miastem. Po pewnym czasie Natasza wyszła za mąż za kogoś z wyższych sfer. Wyglądało na to, że Sweta wszystko zorganizowała, aby upewnić się, że nie zostanę zaproszona na ślub. Po ślubie Natasza zadzwoniła do mnie i wylała całą swoją złość. Krzyczała, że wie, że nie jestem jej prawdziwym ojcem i oskarżyła mnie o odstraszanie jej matki. Nie zawracałem sobie głowy słuchaniem i po prostu się rozłączyłem. Miałem już sześćdziesiąt dwa lata i udałem się do Witebska, do rodzinnego domu mojej matki, aby rozpocząć nowy rozdział w życiu. Chociaż moje serce bolało z bólu, zdałem sobie sprawę, że wypełniłem swój obowiązek wobec córki, wychowałem ją i zapewniłem jej wykształcenie. Zrozumiałam, że w porównaniu do jej biologicznej matki byłam tylko człowiekiem, ostatecznie obcym. Natasza nie prosiła mnie, abym podjęła decyzję o jej wychowaniu. To była moja niezależna inicjatywa. Przyjęłam odpowiedzialność, rozumiejąc, że moja córka nic mi nie jest winna. Moją jedyną modlitwą jest, aby wszystko było dla niej w porządku.
W mojej pamięci pozostała małą dziewczynką, zasypiającą w moich ramionach, wypowiadającą te wzruszające słowa. Tato, kocham cię. Minęły dwa lata. Moje życie płynie w starym domu w małym miasteczku. Za oknem późna jesień. Deszcz rzuca garściami wody, tworząc własną muzykę. Siedzę na starej skórzanej sofie, otoczony atmosferą przytulności. Mój wzrok gubi się w dźwiękach muzyki dochodzących ze starego radia na strychu. Kolekcjonowanie starych płyt stało się moim hobby. Zanurzam się w muzycznych wspomnieniach z poprzedniego życia. U moich stóp leży wierny towarzysz, duży, kudłaty pies, żywe ucieleśnienie dziecięcego marzenia. Pamięć o przeszłości stopniowo zanika, robiąc miejsce nowym wydarzeniom. Przez dwa lata Natasza nie kontaktowała się ze mną. Rozumiem, że jej życie prawdopodobnie wraca na właściwe tory i cieszę się z jej powodu. Teraz sama, przede mną, tylko zdjęcie małej dziewczynki z misiem w starej drewnianej ramce na kredensie. Ostatnie przypomnienie minionego szczęścia. Płyta się kończy, więc ją odwracam. Dźwięki dawno zapomnianej melodii wypełniają pokój, a w tym momencie ktoś puka do drzwi. Akbar podnosi głowę. Podchodzę do drzwi i one się otwierają. Spojrzenie Nataszy zatrzymuje się na mnie, a nasze oczy się spotykają. Cześć, tato, mówi, uśmiechając się przepraszająco. Czy mogę wejść? Patrzę na nią zamrożonym wzrokiem, doświadczając dziwnego uczucia. Od dawna nie uważała mnie za ojca i jasno to dawała mi do zrozumienia w przeszłości. Nie jestem twoim ojcem, powiedziałem chrapliwie. Sam o tym zdecydowałeś. Jesteś moim ojcem, powiedziała, wchodząc do domu. I zawsze byłem. Spojrzałem na nią. Moje serce milczało bez emocji powtarzanych. Nie, to nie ja. Nazywaj mnie jak chcesz, żebyś mógł spać spokojnie w nocy. Westchnęłam głęboko i zamknęłam drzwi, wracając do pokoju. Natasza siedziała na kanapie, krople deszczu spływały po jej skórzanym płaszczu. Czego chcesz, Natasza? Zapytałam. Tato, szukaliśmy cię przez cały ten czas, Bima i ja, nawet mama przez dwa lata. Tato, wyobrażasz sobie, ile nas kosztowało znalezienie cię? No i jak ci się to udało? Próbowałam stłumić emocje i to wszystko, co możesz powiedzieć. Znalazłam cię po dwóch latach i pierwszą rzeczą, którą chcesz wiedzieć, jest to, jak cię znalazłam. Twarz Nataszy poczerwieniała z podniecenia. Pozostałam w milczeniu, tylko zamykając oczy z irytacji. Wyglądasz inaczej, tato. Ta siwa broda sprawia, że wyglądasz jak święty Mikołaj, powiedziała. Nie skomentowałam niczego, tylko zapytałam ponownie. Natasza, czego chcesz? Na litość boską, tato, czego myślisz, że chcę?
Mój Boże, minęło tyle czasu, a od ciebie ani słowa, ani znaku. Nie wiedziałam, gdzie jesteś ani co robisz, jeśli w ogóle żyjesz. Natasza prawie krzyknęła. Czy ty przynajmniej wiesz, że teraz jestem mężatką? Wiedziałam, bo byłam tamtego dnia, stojąc z boku, żeby nikt mnie nie rozpoznał, obserwując uroczysty wieczór w restauracji, chowając się za kolumną, dopóki gospodarz uprzejmie nie poprosił mnie o opuszczenie sali. Zobaczyłam, jak Natasza zakłada pierścionek na palce młodego, atrakcyjnego mężczyzny, którego miała poślubić. Przed moimi oczami rozwinęła się scena, w której kobieta, która kiedyś była moją żoną, trzymała za rękę swojego towarzysza. Mój wzrok był utkwiony w gościu. I w niej zaszły zmiany. Z dziewczyny, której towarzyszyłam do szkoły, przeobraziła się w młodą, atrakcyjną kobietę. Więc byłeś tam, tato? Czemu nie przyszedłeś? Była szczerze zaskoczona. Ja tylko wzruszyłem ramionami. Przestań mnie tak nazywać, Natasza. Nie jestem twoim ojcem, ani biologicznie, ani w żaden inny sposób. Oboje to wiemy. Czy moje nazwisko nie jest twoim? Czy to nie ty nauczyłeś mnie jeździć na rowerze? Pocieszałeś mnie, gdy rzucił mnie mój pierwszy chłopak, kazałeś mi palić paczkę papierosów, aż się rozchorowałem, przytuliłeś mnie, gdy się bałem i śpiewałeś mi, gdy byłem przygnębiony. To nie byłeś ty, prawda? Tato, nadal jesteś moim ojcem, nawet gdy cię nie ma. Natasza wydawała się gotowa płakać. Ty po prostu siedzisz i nic nie mówisz. Co się z tobą dzieje? Zniknęłaś. Nikt nie słyszał o tobie przez dwa lata. A ja jestem tutaj, a ty milczysz. Mama miała rację. Po prostu unikasz życia. Pozostałam cicha, nieruchoma, trzymając się stołu, aby zapobiec zaciśnięciu dłoni w pięści. Lepiej zostaw Nataszę, powiedziałem cicho, zdając sobie sprawę, że nic się nie zmieniło. Nie, tato, nie. Nie odejdę, dopóki nie zrozumiem, co się stało. Po prostu zniknąłeś, zostawiłeś mnie. Porzuciłeś mamę na oddziale położniczym. Jak mogłeś to zrobić? Sprawiłeś, że mnie porzuciła. Starałem się trzymać w ryzach, o ile pamiętam. Twoje ostatnie słowa przypomniały mi, że nowy mąż mojej mamy byłby lepszym ojcem niż ja. Wykazałeś się wystarczającą dojrzałością, by zdać sobie sprawę, jak bardzo mnie zraniłeś tymi słowami. Nie możesz po prostu przyjść do mnie, nazwać mnie tchórzem, a potem oczekiwać, że cię obejmę tylko dlatego, że mnie znalazłeś. Nie masz takiego prawa. Dwa lata temu odrzuciłaś mnie, odrywając ostatnie wsparcie, jakie miałam. Wiedziałaś, co robisz, a mimo to kontynuowałaś. Więc idź do diabła, Natasza, jesteś swoim bratem i matką. Oczywiście nie jestem twoim ojcem i nigdy nim nie byłem.
Odszedłem z jakiegoś powodu i teraz nie widzę niczego poza tamtymi czasami. Wszystko, co zrobiłeś, spotkanie ze mną, po prostu przywróciło przeszłość. I poświęciłam mnóstwo czasu i wysiłku, żeby o tym zapomnieć. Najwyraźniej to nie wystarczyło. Wstałam i wyjęłam papiery z biurka, akt urodzenia Nataszy, oświadczenie Swietłany o odmowie przyjęcia dziecka, rachunki za operację, pokwitowania zaczesne. Weź je, przeczytaj w wolnym czasie, a teraz odejdź. Przez całą noc, siedząc w małym pokoju prowincjonalnego hotelu, Natasza czytała pożółkłe od upływu czasu dokumenty. Zaczęła płakać wiele razy, wycierając łzy chusteczką. Według wyników testu D N A, Juri okazał się jej biologicznym ojcem. To nagłe odkrycie głęboko nią wstrząsnęło. Spędziła dużo czasu na ponownej ocenie swojej przeszłości i próbach połączenia tego, co wiedziała i czuła, z tym, co powiedział jej ojciec. Rano w końcu wybuchła świadomość jego życia i tego, kim ona jest. Natasza rozmawiała przez telefon ze swoją matką, zadając jej pytania, które sprawiały, że czuła się nieswojo. W większości przypadków Swietłana unikała udzielania bezpośrednich odpowiedzi, próbując zmienić temat rozmowy. Zmusiło to Nataszę do samodzielnego znalezienia odpowiedzi na swoje pytania. W tym momencie obiecała sobie, że jej relacja z matką się zmieni. To, co zrobiła jej matka i jej własne lekkomyślne działania wobec ojca, przerażały Nataszę. Głęboko współczuła swojemu ojcu, który przez wszystkie te lata żył w samotności, porzucony przez wszystkich, zwłaszcza przez córkę. Natasza nie wiedziała, co robić, ale była zdecydowana nie pozwolić mu odejść, przynajmniej nie ponownie. Ona sama zasługiwała na ból w sercu, ale nie on. Mimo to nosił w sobie jej obraz przez lata. Musiała mu pokazać, że chce być jego córką i nikim innym. Kiedy Natasza przybyła do domu ojca, poczuła pustkę. Rozejrzała się dookoła, ale nie znalazła samochodu, którym zwykle jeździł. Natasza nerwowo rozejrzała się za kimś, kto mógłby wyjaśnić sytuację. Szukasz noclegu, droga? Za nią rozległ się skrzypiący głos. Natasza się odwróciła. Halo, gdzie jest właściciel? Zapytała starszą kobietę. Najwyraźniej sąsiadka wyszła, zabrała psa i się wyprowadziła, ale zostawiła klucze. Powiedział mi, dokąd się wybiera. Serce Nataszy zamarło. Nie, kochanie. Kobieta stała w milczeniu, gapiąc się na pusty dom. Natasza nigdy więcej nie zobaczyła ojca. Przez wiele lat próbowała go odnaleźć, lecz bezskutecznie.